Bardziej na północ. Gorące Helsinki i Sibelius. Helsinki ze swoją przejrzystością ulic pokonuje się szybko. W takim samym tempie następuje u mnie asymilacja do tego miejsca. Jednak pruszący śnieg w oczy przeszkadza mi w oglądaniu nowego miejsca. Pomiędzy płatkami śniegu dostrzegam kobietę w wieku około 70 lat, która doskonale radzi sobie z tą niewygodą, idąc po ulicy w goglach narciarskich. Jest coś gorącego w stolicy Finlandii, czego nie mają inne miasta. Na ulicy Aleksanterinkatu nie dostrzeżemy śniegu. Dlaczego? Jakieś anomalie pogodowe? To jest podgrzewana elektrycznie ulica. Nawet podczas srogiej zimy nie ma tutaj śniegu. Ulica upamiętnia wizytę carycy Aleksandry Fedorownej, żony Mikołaja. Z radości, jakie ciepło czują moje stopy, chcę zaśpiewać Odę do radości Beethovena. Beethovena tutaj nie spotkamy, ale kompozytora Jean Sibeliusa tak. Uważany jest za twórcę narodowego stylu w muzyce fińskiej, chociaż urodził się w szwedzkojęzycznej rodzinie. W twórczości nawiązywał do fińskiego folkloru. Swoje inspiracje czerpał z poezji i literatury narodowej. Komponował utwory na skrzypce, wiolonczele, fortepian oraz poematy symfoniczne takie jak Pieśń wiosenna czy Finlandia, która stała się popularna i rozbudziła uczucia patriotyczne Finów. Posłuchajcie. Poniżej będzie link do tej pieśni.